Witam, kochani widzowie, w niedzielę. Kolejna smutna informacja. Nie żyje Krzysztof Kucharski, jeden z najbardziej znanych wrocławskich dziennikarzy. Znakomity krytyk teatralny, przez lata związany z wrocławskimi dziennikami. Miał siedemdziesiąt pięć lat. Informację o śmierci przekazał facebookowy profil Teatru Kalambur. Krzysztofa Kucharskiego najczęściej przedstawiano jako animatora kultury, dziennikarza, scenarzystę, dramaturga, ale był też mistrzem dla młodszego pokolenia wrocławskich dziennikarzy, duszą towarzystwa, gawędziarzem, znawcą kulinariów. To wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.